Cześć widzowie! Choć mordercze gry w Squid Game teoretycznie nie miały odbywać się w formule Battle Royale
Cześć i czołem przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Panie Sergiuszu, może skoro jutro niedziela ostatnia przed końcem roku, czyli czas, gdzie najwięcej ludzi siedzi w domu, to może zrobiłbyś na jutrzejszym streamie tegoroczne rozdania Złotych Sergiuszy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Pozdrawiam.
Nie, Złote Sergiusze pierwszego stycznia są zawsze. Nowy rok, jak kurwy na kacu siedzicie.
pozwalającej na wyłonienie tylko jednego zwycięzcy, to w praktyce, jak wszyscy wiemy, odbyło się to na bardzo podobnej zasadzie. Ostatnie cztery gry, a także tak zwana gra uzupełniająca, czyli całkowite przyzwolenie zawodnikom przez personel na eliminowanie się nawzajem pomiędzy grami właściwymi, nie dawały żadnej szansy na przeżycie niemalże żadnemu uczestnikowi zawodów.
Oglądaliście drugi sezon? Fajny?
Wobec tego niezwykle zastanawiający jest fakt, iż stojący za organizacją zawodów Il-Nam zdecydował się aktywnie wziąć w nich udział, teoretycznie narażając tym samym swoje życie, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że był ze wszystkich zawodników najstarszy i najsłabszy fizycznie, a większość gier wymagała nienagannej sprawności cielesnej.
Chuj, nie? Okej.
Co jednak jeśli wam powiem, że przez cały czas trwania zawodów gracz z numerem pierwszym był całkowicie bezpieczny i ani przez chwilę nie groziła mu śmierć? W dzisiejszym odcinku przedstawię wam dowody na to, że zachcianka uczestnictwa Ilnama w Squid Game została skrupulatnie zorganizowana tak, by sam szef mógł zgodnie ze swoim życzeniem jeszcze raz poczuć ekscytację z rywalizacji podobną do tej z młodych lat, a jednocześnie by nie groziło mu z tego powodu żadne niebezpieczeństwo. Zaczynamy! Przede wszystkim na początku warto podkreślić, że już w trakcie trwania serialu można było natknąć się na pewne wskazówki dotyczące tego, kim tak naprawdę był zero zero jeden. Gdy w odcinku piątym Huang natyka się na archiwa wszystkich odbywających się do tej pory zawodów, otwarte przez niego najświeższe akta zaczynają się od dokumentów z informacjami na temat drugiego gracza. To znaczy, że profil Ilnama nie istniał, co jest o tyle interesujące, że włodarze Squid Games wiedzieli wszystko o swoich graczach, a każdemu z nich założono profil ze skrupulatnie zebranymi na jego temat danymi w tych właśnie aktach. Ponadto podczas gdy wszyscy zastanawiali się, jaka będzie kolejna gra, a informacje na ten temat potrafiły być nawet kartą przetargową przy formowaniu się sojuszy, Il-Nam zdawał się być jedyną osobą, której zupełnie to nie interesowało. Z kolei gdy przychodziło już do gier, zawsze okazywało się, że doskonale rozumiał ich zasady, niejednokrotnie grał w nie w młodości i zawsze posiadał jakąś insajderską wiedzę na temat tego, jak najlepiej w te gry grać. Tak jak chociażby w przypadku gry Czerwone-Zielone, w której to znał długość każdej kolejnej przyśpiewki, czy w przeciąganiu liny, kiedy to wiedział, jak należy ułożyć ciało poszczególnych zawodników, by wykorzystywać jak najwięcej siły.
Również w grze w plastry miodu wybrał on gwiazdę, której to kształt może nie jest tak łatwy do wyrycia jak trójkąt, ale na pewno posiadając jedynie łączące się ze sobą proste ramiona, jest łatwiejszy do odłączenia od całości niż parasol czy okrąg. Ale samo to, że zero zero jeden zdawał się wiedzieć, jakie gry będą następne, to jeszcze nic w porównaniu z tym, że w samym trakcie ich rozgrywania obowiązywały go inne zasady niż resztę. Nie mówię już o tym, że po przegranej z Gihunem w kulki jako jedyny nie został odstrzelony, bo to jest akurat oczywiste, ale zauważcie, że chociażby w trakcie gry w czerwone-zielone czujnik ruchu oznacza go inaczej niż innych. Sylwetki wszystkich stojących nieruchomo nie tylko otoczone są zieloną obwódką, ale także spowite zieloną poświatą skanującą całe ciało. zero zero jeden natomiast otoczony jest jedynie obwódką, poza tym wygląda całkowicie naturalnie. Wydaje się więc, że nawet gdyby poruszył się on w momencie, gdy było to niedozwolone, czujnik ruchu by tego nie zarejestrował. Dodatkowo w trakcie zawodów w przeciąganiu liny Ilnam jako jedyny nie został przytwierdzony do niej kłódką, jak cała reszta jego drużyny oraz inni zawodnicy. A to oznacza, że gdyby propagowana przez niego strategia nie wystarczyła, by zwyciężyć przeciwnika, on jako jedyny mógłby się uwolnić i nie spaść w przepaść. I choć wtedy oczywiście zdemaskowałby się przed resztą graczy, to tak naprawdę miało to już nie mieć znaczenia, bo Ilnam miał zakończyć swoją zabawę właśnie na trzeciej konkurencji. Zauważcie, że przed czwartą grą Ilnam jako jedyny nie szukał sobie pary, choć wszyscy wierzyli, że ten, kto zostanie bez pary, zostanie wyeliminowany. Ilnam prawdopodobnie już w tym momencie chciał zakończyć swoją grę, licząc na to, że nikt nie wybierze go do pary jako, wydawać by się mogło, zdecydowanie najsłabszego ogniwa, a on sam bezszelestnie usunie się w cień. Gdy jednak Gihun okazał mu współczucie i podał swoją dłoń, Ilnam w trakcie gry przeciągał ją możliwie jak najdłużej, udając demencję, i pozwolił Gihunowi wygrać w ostatniej chwili, tak aby zostali jako ostatni na placu boju i aby po fałszywym strzale nikt nie zorientował się, że starszy pan nie został wyeliminowany jak reszta, tylko opuścił rozgrywki żywy.
Pojebane, nie?
Co również potwierdza przypuszczenie, że Ilnam i tak grał dłużej niż planował i właśnie w tym momencie chciał już opuścić grę, jest fakt, że przecież tak naprawdę wygrał on z Gihunem, ale pomimo tego znowu udając demencję pozwolił mu zmienić błędną i fatalną w skutkach decyzję, samemu przez to przegrywając. A ciężko uwierzyć, by człowiekowi, który lekką ręką dla własnej rozrywki pozwalał corocznie na śmierć ponad czterystu pięćdziesięciu osób, zrobiło się nagle żal jednego ludzkiego życia. Ilnam bowiem nie mógł już wziąć udziału w kolejnych konkurencjach, a mianowicie w Szklanym Moście i grze w Kalmara, ponieważ były to zawody naprawdę niebezpieczne i takie, w których nie dałoby się w żaden sposób zapobiec tragedii, gdyby coś poszło nie tak.
W przypadku mostu mógłby oczywiście mieć łatwiej, wiedząc, że należy wybrać jeden z końcowych numerów, ale i tak musiałby wtedy zawierzyć temu, że gracze przed nim będą ryzykować i próbować skakać na kafelki, oraz temu, że nikt w napadzie paniki nie zepchnie go w przepaść, a nad tym nie miałby całkowitej kontroli. Poza tym już wtedy na miejsce przyjechali V I P-owie i Ilnam miał ważniejsze sprawy na głowie niż zabawa z pozostałymi uczestnikami Squid Games, szczególnie zważywszy na fakt, że na wyspie ciągle przebywał infiltrujący jego przedsięwzięcie policjant.
Pojebane, co?
Natomiast jeśli chodzi o zamieszki, choć Ilnama pewnie wielu chciałoby wyeliminować, bo nikt nie widział w nim większego zagrożenia i szansa na zwiększenie puli nagród była przez to na wyciągnięcie ręki, to starszy pan przezornie schował się w najwyższym możliwym miejscu i obserwował rozwój wypadków tak, jakby właśnie sam dokładnie to zaplanował. Gdyby zaś jemu zaczęło grozić jakiekolwiek niebezpieczeństwo, to wystarczyłoby tylko poprosił, a do pomieszczenia natychmiast wtargnąłby personel, przerywając odbywającą się w nim krwawą jatkę, co zresztą miało miejsce, bo to właśnie na prośbę Ilnama zamieszki zostały spacyfikowane. Jak więc widzicie, wydaje się, że gracz zero zero jeden
Czyli Ilnam był synem kurwy, który oszukiwał.
od samego początku Squid Games był całkowicie bezpieczny, wobec czego jego zachcianka o wzięciu udziału w zawodach nie była aż tak niezrozumiała, jak mogłoby się zdawać na pierwszy rzut oka. I ciężko zakładać, by mogło być inaczej. Wszak to właśnie on był odpowiedzialny za całą organizację igrzysk i pomimo swojej ciężkiej choroby nie mógł pozwolić sobie na tak lekkomyślne szafowanie swoim życiem, by stanąć do rywalizacji na takich samych zasadach jak reszta uczestników. Dzięki swojej ogromnej fortunie był jednak człowiekiem, który mógł pozwolić sobie na wszystko. I jeśli oglądanie ginących w trakcie morderczych gier zawodników nie sprawiało mu już przyjemności i sam chciał poczuć ekscytację ze stania się częścią swojego projektu, to nic nie stało na przeszkodzie, by mógł to zrobić. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się spodobał.
Mega mi się spodobał, dawno takiego dobrego nie widziałem.
Dajcie